Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić betonowe litery dekoracyjne do ogrodu własnymi rękami. To naprawdę łatwy projekt, który może dodać uroku i indywidualnego charakteru Waszej przestrzeni zewnętrznej. Zaczynamy od przygotowania materiałów. Będziemy potrzebować betonu, najlepiej gotowej mieszanki do betonu, która można kupić w sklepach budowlanych. Formy do liter można je kupić w sklepach internetowych lub zrobić samemu z drewna, plastiku lub kartonu. Rękawice ochronne, aby chronić dłonie przed betonem. Mieszadło do betonu, aby dokładnie wymieszać beton. Woda do rozcieńczania betonu. Farba do pomalowania liter po wyschnięciu. Kiedy już mamy wszystkie materiały, możemy przejść do tworzenia liter. Najpierw należy przygotować formy. Jeśli robicie je sami, upewnijcie się, że są one dobrze uszczelnione, aby beton nie przeciekał. Następnie należy dokładnie wymieszać beton zgodnie z instrukcją na opakowaniu. Po wymieszaniu betonu, wlewamy go do form, upewniając się, że wypełniamy je całkowicie. Następnie należy wygładzić powierzchnię betonu i usunąć wszelkie pęcherzyki powietrza. Pozostawiamy litery do wyschnięcia na około dwa tygodnie. Po tym czasie możemy je wyjąć z form i pomalować. Możemy użyć dowolnego koloru farby, który pasuje do naszego ogrodu. Możemy również ozdobić litery dodatkowymi elementami, takimi jak kamienie, muszle czy rośliny. I to wszystko! Teraz macie piękne betonowe litery dekoracyjne do ogrodu, które dodadzą mu uroku i indywidualnego charakteru. Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić betonowe litery dekoracyjne do ogrodu własnymi rękami. To naprawdę proste i daje niesamowite możliwości aranżacji przestrzeni. Zaczynamy od ustalenia proporcji betonu. Do tego projektu użyjemy mieszanki one part cementu, two parts piasku i three parts żwiru. Pamiętajcie, że proporcje mogą się różnić w zależności od rodzaju betonu, więc zawsze warto sprawdzić instrukcję na opakowaniu. Następnie musimy wykonać formę do naszych liter. Możemy użyć gotowych form z tworzywa sztucznego, ale ja preferuję tworzenie własnych form z drewna. Do tego potrzebujemy desek o odpowiedniej grubości i długości. Deski łaczymy za pomocą gwoździ lub wkrętów, tworząc kształt litery. Pamiętajcie, aby zostawić niewielkie szczeliny między deskami, aby ułatwić wyciągnięcie gotowych liter z formy. Teraz możemy przejść do dalszej pracy. Do przygotowanej formy wlewamy beton, ubijając go delikatnie, aby pozbyć się pęcherzyków powietrza. Ważne jest, aby beton wypełnił całą formę, ale nie przelewajcie go. Po zalaniu formy możemy wygładzić powierzchnię litery za pomocą kielni lub szpachli. Po około dwóch trzy dniach beton powinien całkowicie stwardnieć. Wtedy możemy ostrożnie wyciągnąć litery z formy.
Jeśli na powierzchni liter pojawiły się jakieś niedoskonałości, możemy je usunąć za pomocą papieru ściernego. Gotowe litery możemy pomalować na dowolny kolor, ozdobić je kamieniami, muszelkami lub innymi elementami dekoracyjnymi. Możemy je ustawić w ogrodzie, na tarasie, a nawet w domu. Pamiętajcie, że to tylko jeden z wielu sposobów na stworzenie betonowych liter. Możecie eksperymentować z różnymi formami, kolorami i dekoracjami, aby stworzyć unikalne i oryginalne elementy dekoracyjne.